Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Bracia i siostry, znowu dzisiaj, tak jak w ubiegłą niedzielę, zatrzymujemy się nad Jordanem, gdzie Chrystus przyjął chrzest, gdzie mieliśmy objawienie się Boga w Trójcy Jedynego, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Ale dziś skupiamy się na Janie Chrzcicielu, który daje piękne świadectwo o Jezusie Chrystusie nadchodzącym nad Jordan. Widząc Go, wskazuje i mówi: oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Jezus jest tym barankiem, który gładzi moje i Twoje grzechy, który gładzi grzechy świata. I druga część tego pięknego świadectwa Jana z nad Jordanu brzmi: On jest Synem Bożym, czyli Jezus Chrystus jest Synem Bożym, odwiecznym Słowem, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas, barankiem, który podejmie krzyż i umrze na krzyżu dla naszego zbawienia. Krzyż stanie się pierwszym ołtarzem, na którym z miłości do człowieka Bóg odda swe życie, aby go odkupić. Za cenę krwi przelanej na krzyżu zostaliśmy nabyci, odkupieni dla życia wiecznego przez Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Bracia i siostry, to jest wielka radość dla człowieka chrześcijanina, dla nas wszystkich katolików. I właśnie z tą radością sprawujemy Eucharystię, gdzie ten sam Jezus Chrystus, który fizycznie umarł na krzyżu, w sposób sakramentalny będzie składał siebie Ojcu Niebieskiemu dla naszego zbawienia. To jest wielka tajemnica wiary. I przyszliśmy uczestniczyć i przeżywać tą obecność Chrystusa przychodzącego w tych znakach sakramentalnych, który stanie się dla nas pokarmem dla naszej duszy, ponieważ jesteśmy stworzeni dla wieczności. Z woli miłości Boga Stwórcy przeznaczeni do życia wiecznego, do szczęścia wiecznego. Ale nie byłoby nieba, gdyby Jezus Chrystus odmówił Ojcu. Ale On posłuszny swemu Ojcu oddał więc życie, abyśmy nie zwątpili w miłość Boga. Ale czy my jesteśmy zawsze wdzięczni Bogu za tą ofiarę krzyża Jezusa Chrystusa?
Czy chcemy skorzystać z tego zaproszenia Maryi, która stała pod krzyżem, i stanąć obok niej i popatrzeć na to kochające serce Jezusa, z którego wypłynęła krew i woda, aby nasze ludzkie ciała, naczynia zostały tam napełnione nieogarnioną miłością Boga i nie pękały, ale konserwowały się, czyniły nas zdolnymi do okazywania miłości drugiemu człowieku, człowiekowi, do okazywania przebaczenia, do współdziałania w dobrem, do trwania w łasce uświęcającej. Maryja tak bardzo pragnie, abyśmy właśnie tam pod krzyżem, napełnieni i nasyceni Jego miłością, rozpoczęli taki pochód radosnej wiary z Chrystusem zmartwychwstałym, abyśmy dawali świadectwo tak jak Jan, wskazując na Jezusa Chrystusa, że On jest naszym Zbawicielem, Syn Boży, który przyszedł, aby nas zbawić, jest wśród nas. Nie przegapmy tej sytuacji, tego momentu. Dlatego miejmy oczy otwarte, miejmy uszy otwarte, słuchajmy i karmy się Jego słowem, bo są to słowa życia. Czy wiecie, jaka jest boleść Matki Bożej? Ta ukazana choćby w Fatimie, kiedy odkrywa swój płaszcz, pokazuje swoje serce. To kochające serce Matki napełnia się boleścią na wskutek tego, że wiele dusz żyje w grzechach ciężkich, idzie do piekła. Dlatego ona mówi do dzieci: odmawiajcie codziennie różaniec, bo wiele dusz idzie do piekła, gdyż nie ma za nich kto się modlić. A czy my tak nie za bardzo obojętnie przechodzimy wobec drugiego człowieka? Czy mamy jeszcze odwagę zachęcić go do czynienia dobra, do spowiedzi, Komunii Świętej, do życia w jedności z Jezusem Chrystusem? Matka bolejąca, kochająca swe stworzenia, swoje dzieci, chce nas zaprowadzić do Jezusa Chrystusa. Grignion de Montfort, znany w różnych środowiskach katolickich, zwłaszcza w grupach modlitewnych, mówił: powiedz Maryja, a ona powie Bóg. Zacznij chwalić Maryję, a ona zacznie uwielbiać Boga. Dlatego bądźmy z nią i wielbijmy Boga, bo razem z Maryją to uwielbienie jest czyściutkie, to uwielbienie jest piękne.
I Maryja tego pragnie, aby być razem z nami, aby zaprowadzić nas do Jezusa Chrystusa. Chcesz spotkać Jezusa? Porozmawiaj najpierw z Maryją. Ona weźmie cię za rękę i poprowadzi do Niego. Nawet gdybyś się przewrócił po drodze, zapomniał się, to ona cię podniesie i doprowadzi do celu. To jej wstawiennictwo jest najskuteczniejsze. I dlatego też nasza uwaga skierowana jest na Maryję, aby ona nam, nas prowadziła do tego baranka Bożego, którego ukazuje dzisiaj święta Ewangelia słowami proroka z nad Jordanu. Bracia i siostry, w dwa tysiące dziesiątym roku badania amerykańskich naukowców wykazały, że matki noszą w sobie komórki macierzyste dzieci, które poczęły w swym łonie, a potem urodziły. I te komórki macierzyste dzieci są w sercu matki, w nerkach, w mózgu matki. Zastanawiają się teraz, jak wykorzystać je w celach leczniczych. Ale jeśli to mówię, to chcę ukazać na płaszczyźnie natury, przyrody, że ta matka, nosząc dalej te komórki swoich dzieci, jest najmocniej związana ze swymi dziećmi. Ona nosi je w sobie. I choćby dziecko było przewrotne, krnąbrne, choćby znalazło się w więzieniu, to ona nie przestanie go kochać, bo ona go nosi zawsze w swoim sercu i kocha go, niezależnie jaki jest stan i los tego dzieciaka. Bracia i siostry, tak jak na płaszczyźnie natury matka związana jest ze swoim dziećmi, ze, ze swoimi dziećmi, tak też Maryja była związana z Jezusem Chrystusem. Nosiła w swoim sercu, w nerkach i w mózgu Jego komórki macierzyste. Ale nie tylko na płaszczyźnie naturalnej chciałbym podkreślić ten związek matki z dziećmi i również Maryi z Jezusem. Także na płaszczyźnie duchowej, poprzez wiarę, Maryja uwierzyła Słowu, które stało się ciałem w jej łonie. Nie tylko uwierzyła, ale zawierzyła całe swoje życie, służąc Jezusowi i Jego Kościołowi. I ona pragnie właśnie jako nauczycielka i matka wiary prowadzić nas do Jezusa Chrystusa, abyśmy za jej wzorem i jej wstawiennictwem zawierzyli swoje życie jej, tak jak uczynił to święty Jan Paweł drugi, wołając: totus tuus, Maryjo, cały Twój. Tak jak to wołał kardynał Hlond Zwycięstwo, gdy przyjdzie, przyjdzie przez Maryję. Naród polski ma świadomość tego, kim jest Maryja, jak mocno związana jest z Chrystusem i Jego Kościołem. Dlatego jakże często zawierza swoje życie w Częstochowie na Jasnej Górze Matce Najświętszej. I my też zaprośmy Maryję w nasze życie małżeńskie, rodzinne, w nasze życie wspólnoty polonijnej tutaj na obczyźnie w Belgii, bo ona doprowadzi nas do Jezusa bezpiecznie i skutecznie do celu. Wspomnę choćby Kanę Galilejską. Wielu egzegetów biblijnych powiada, że Maryja nie była tą kobietą, która siedziała za stołem i ucztowała, ale że to była kobieta zaplecza. Ona tam na zapleczu między garnkami pełniła swoje funkcje i ona zobaczyła braki i chcąc ocalić szczęście tych nowożeńców, poszła do swego syna i powiedziała: Jezu, wina nie mają. Czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Maryja wstawia się w intencji nowożeńców u Jezusa Chrystusa, bo wierzy, że On może coś zrobić. I nie zawiodła się. Są też egzegeci, którzy mówią, że w tych czasach, na tych ziemiach, kiedy odbywało się wesele, to było często w namiotach. W jednym namiocie byli mężczyźni, w drugim namiocie kobiety. Kobiety, wiadomo, zawsze se plotkują, opowiadają takie czy inne wieści, dla humoru, poprawienia humoru może, albo dla innych celów. A mężczyźni, no cóż, lubią wino, lubią wypić, mięso zjeść, na konkretach opierują, opierają swoje, swoją obecność na weselu. Nie da się ukryć. Tak w Polsce to jest znane też. I oto wchodzi kobieta, łamiąc standardy wszelkiego dotychczasowego życia, wchodzi do namiotu mężczyzn i mówi: Jezu, mam problem, pomóż mi, jesteś mi potrzebny. A Jezus: Maryjo, to ty tutaj w namiocie dla chłopów, dla mężczyzn?
Bracia i siostry, rozumiemy tą chwilę i tą jasną reakcję Maryi, która idzie do Chrystusa. Jezus czyni cud na prośbę Matki, przemienia wodę w wino. Wszyscy goście bawią się dalej, nikt tego nie zauważa. Taki to znak uczynił Jezus, aby uwierzyli uczniowie Jego, że On jest Mesjaszem, że jest Odkupicielem, Zbawicielem oczekiwanym przez tyle tysięcy lat. I my też zaprośmy Matkę Bożą do naszego serca, na te zakamarki tych terenów w naszym sercu, których się wstydzimy. Te zakamarki grzechu i ciemności, aby ona uporządkowała. Dopuśćmy tam Maryję, aby zrobiła początek i napełniła te braki, byśmy mogli funkcjonować jak ludzie miłości. Byśmy byli prawdziwymi świadkami Jezusa Chrystusa i żyli prawdą i miłością. W ubiegłym tygodniu spotykam człowieka młodego, matka, żona, mówi: proszę księdza, co ja mam zrobić, jak mam pomóc swojej żonie, siostrze, bo ona już parę lat siedzi z chłopakiem innej religii. On mówi, że nie chce mieć dzieci, bo to ciężar, po co mu to nie. Żenić się też za bardzo nie chce, chyba żeby przejęła jej, jego wiarę, no to jeszcze. Co ja mogę zrobić? Jak jej pomóc? Czy mogę? No pewnie, że możesz. Módl się, żeby Pan Bóg wyzwolił ją z niewoli grzechu, bo ona żyje w grzechu cudzym z tym obcym chłopem, który eliminuje możliwość prokreacji. Choćby wziął ślub, to też nieważne. Kto wyklucza, pozbawia się ważności takiego związku. I dlatego też nie widzę, żeby to był dobry kandydat, właściwy kandydat na męża. Ale ona go kocha. No wiesz, jest taka Ewangelia o pannach mądrych i głupich, roztropnych i nierozsądnych, dzisiaj się mówi tak bardziej łagodnie. Te, które czekały na Mesjasza, zaopatrzyły się w lampy, w światło i weszły, a te głupie nie zabrały, skończyło się światło, poszły zakupić i nie weszły na ucztę z Panem. Tak samo jest z tym zakochaniem. Jak się głupio zakochasz, to tak możesz. To jest jeszcze gorsze niż choroba, bo jak mnie palec boli, to chirurg utnie i dalej ręka pracuje. A tu, jak się głupio zakocha, tak mo.
Ale nie tylko są głupie panny, bo i mogą być mężczyźni tacy sami, nie? Nieraz to się tak miesza, żeby być w pełni zrozumiałym. I dlatego też potrzebujemy pytać wolę Bożą. Jaka jest wola Boża? Ona pyta, co ja mogę zrobić dla zbawienia jej duszy? Właśnie. Mądre pytanie. Mądre pytanie. Kiedy pamiętasz swój ślub, stałeś obok swojej żony, ona obok ciebie, nie patrzyłeś się na nią. Na pięknym klęczniku. A gdzie patrzyłeś? Do góry? Nie. Na ołtarz. Dlaczego? Bo chciałeś, żeby ten przychodzący Jezus Chrystus wszedł w twoje życie, aby ci pobłogosławił, aby był w waszym związku, aby was uświęcał. Małżeństwo to nie tylko związanie człowieka z człowiekiem, ale to związanie męża i żony z Bogiem. A my tak planujemy, jeszcze my się nie pożenili, ale mówimy, za, nie będzie dobrze, to się rozpadniemy i już weźmiemy se na nowo coś, krzyżówkę. To jest to głupie myślenie. Nasz założyciel misjonarzy Oblatów Marii Niepokalanej przed śmiercią mówił: zachowujcie między sobą miłość, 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 a na zewnątrz troskę i gorliwość o zbawienie dusz. I celem naszej działalności jest właśnie głoszenie Ewangelii, nawracanie, zbawienie dusz. To jest cel naszej posługi misjonarskiej, ale to jest cel również Kościoła, wszystkich ludzi wierzących, aby nie przechodzić obojętnie wobec tych, którzy żyją w grzechu, którzy się odwrócili od Boga. Byśmy naszym przykładem, dając świadectwo, przyciągali ich z powrotem na drogę prawdy i miłości. Stąd jakże zrozumiała jest ta prośba Matki Bożej z Fatimy, skierowana do tych dzieci, aby odmawiały codziennie różaniec, bo wiele dusz idzie do piekła, gdyż nie ma kto za nich się modlić. Bracia i siostry, i dzisiaj jesteśmy wdzięczni świętemu Janowi, że pokazuje na Jezusa jako baranka Bożego, Że nam przypomina, że za cenę krwi Chrystusa na krzyżu zostaliśmy nabyci dla wieczności. I dziękujemy również Matce Najświętszej, że chce nas prowadzić do Jezusa Chrystusa, że nosi nas wszystkich w swoim sercu i chce nas przyprowadzić do tego, którego wskazuje nam dzisiaj prorok z nad Jordanu, Syna Bożego. Otwórzmy więc nasze serca i pozwólmy się Matce Najświętszej prowadzić do Jezusa, z nią żyć. A wtedy łatwiej nam będzie powstawać, łatwiej nam będzie przylgnąć do płonącego miłością serca Jezusowego, aby nie stracić tej szansy zbawienia i życia wiecznego. Amen.